Już zaledwie dwie minuty i to niecałe pozostałe do zakończenia e, trzeciej rundy. Trzej mistrzowie, e, trzej wielcy rzeźbiarze reprezentujący trzy kraje przed Państwem. E, stanowisko numer jeden, Julio Martinez e, z Meksyku, nasz wieloletni przyjaciel, e, stały uczestnik festiwali rzeźby lodowych. E, prywatnie rzeźbi e, w lodzie, rzeźbi w czekoladzie, w kulinarne rzeczy nie są mu obce, szkoli też młodych adeptów właśnie w, rzez w rzeźbiarstwie, także z kulinariami związanymi prywatnie. Fan bardzo mocnego brzmienia, a także doskonałej zabawy. Na stanowisku drugim reprezentant Polski, chyba najbardziej utytułowany zawodnik w historii polskiego rzeźbiarstwa w lodzie, Michał Mizuła. Wczoraj zwyciężył w roku minionym, dwa pierwsze miejsca i miejsce drugie. Zobaczymy, jak pójdzie mu dzisiaj. No i na stanowisku trzecim Max Ruders z Hiszpanii, prywatnie stolarz wykonujący rewelacyjne konstrukcje dachowe, drodzy Państwo. Jego e, prace, jego dachy to prawdziwe dzieła sztuki. Miałem okazję zajrzeć na jego stronę internetową i naprawdę robi to rewelacyjne wrażenie, więc obok drewna również, jak Państwo widzą, w lodzie radzi sobie nie mniej dobrze. Spoglądam na zegar, już tylko piętnaście sekund. No i odliczmy wspólnie ostatnich dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec! End of competition. Thank you guys. Ogromne brawa dla naszych zawodników.
W naszej strefie na Poznańskim Jarmarku Świątecznym. Tam dzisiaj i jutro będzie można zgarnąć nasze eskowe gadżety. Mamy pierniki, mamy bombki, jest miło, sympatycznie. Można też się trochę ogrzać, jak wam się chłodno zrobi. Więc wpadajcie. No i słuchajcie. Eski Poznań na dziewięćdziesiąt trzy F M i śledźcie nasze media społecznościowe, fanpage Eska Poznań News na Facebooku. Polecam waszej uwadze. Ja się boję, że my po prostu nie damy rady wybrać najlepszej rzeźby, no. Ale ktoś nam za chwilę pomoże, nie? Mogę rzucić szaliczkiem? Zawsze o tym marzyłem. O! Dobra. Mam odliczać? Nie, to ja oddam tobie, bo ty masz taki lepszy głos.
Oj, słyszeć od radiowca, że mam lepszy głos, to naprawdę zaszczyt. Drodzy Państwo, słowo się rzekło, już szaliczek za chwilę pofrunie w Państwa kierunku, więc bądźcie czujni, bądźcie uważni, bo za chwilę osoba, która ten szaliczek złapie, stanie na naszej festiwalowej scenie. Kolego, tylko uważaj, bo tu wiesz, ciężkie warunki pracy. Uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden, szalik! Pofrunął taki rogal, kolejny Marciński, prawie do kolegi, prawie do kolegi on trafił, niemniej mamy, mamy jakichś młodych adeptów festiwalowych. Kto złapał? Podnieście do góry. Oj, w dwójkę i co teraz? No dobrze, będziecie siłą dwóch. <laughs> Zapraszamy. Dwóch jurorów, drodzy Państwo, i takie rzeczy się zdarzają. Rzucamy jeden szalik, a jurorów dwóch. Przez pączkowanie nam się rozmnażają. Takie rzeczy tylko na festiwalu rzeźby lodowej. Nasi e, zawodnicy w doskonałym